Dzień dobry, witam Was na kanale Muscle Power. Bartek Guran z tej strony, pozdrawiam Was wszystkich. Tematem dzisiejszego krótkiego filmiku będzie glutation, antyoksydanty, kwas alfaliponowy, a więc co nam oferuje i jakie korzyści możemy z niego wyciągnąć. Na pewno wszyscy dobrze wiedzą, że glutation jest jednym z najsilniejszych środków detoksykujących, który chroni nasz organizm, jest wytwarzany w wątrobie, doskonale chroni nas przed wolnymi rodnikami, doskonale chroni nas przed różnego rodzaju chorobami nowotworowymi, zapobiega im, ale także jest środkiem, który przeciwdziała neurodegradacji. Jest to bardzo ważna informacja, szczególnie dla tych osób, które albo mają jakieś problemy z systemem nerwowym, jakieś choroby tego typu, powiedzmy sobie, kogoś bolą korzonki, tak? A więc żeby nie doszło do zaniku tych nerwów, więc trzeba je odpowiednio odżywić, albo też mają bardzo mocną suplementację sportową, opartą na przykład na różnego rodzaju sterydach, które mogą zdegradować ten system nerwowy, na przykład trenbolon. I też warto w jakiś sposób tutaj sobie chronić nasz, nasz system. Z wiekiem poziom tego glutationu będzie spadał, będzie coraz niższy, będziemy go coraz mniej produkowali, a więc warto tutaj sobie go w różny sposób uzupełniać. W jaki sposób możemy sobie go uzupełnić? Najpopularniejszym jak dotąd sposobem były różnego rodzaju wlewy albo zastrzyki z glutationu. No jest tego typu problem, że najpopularniejszy w naszym kraju glutation sprowadzany z Włoch jest już nieprodukowany. Firma tak naprawdę tutaj już nie istnieje, nie ma tego środka. Mamy inne środki zastępcze, jednakże są drogie i trudno dostępne. Co możemy w tym wypadku zrobić? Możemy w tym wypadku poprawić naszą produkcję glutationu przy pomocy na przykład suplementów. Jakie suplementy mogą nam tutaj pomóc? Na pewno N-acetylocysteina, którą możemy suplementować razem z glicyną. Te dwa aminokwasy możemy sobie tutaj w odpowiedniej ilości zwiększać. Możemy sobie to jako osobny produkt tutaj zakupić i suplementować nimi, ażeby wspomóc to wydzielanie naszej endogennej tutaj tego glutationu. Innym tutaj sposobem są różnego rodzaju naturalne sposoby, powiedzmy sobie mechaniczne, tak? Żeby zwiększyć naszą odporność, żeby zwiększyć produkcję tego glutationu. Co ciekawe, tego typu sposobami mogą być morsowanie albo też sauna.
albo duży wysiłek fizyczny, które będą w jakiś tam sposób stresowały organizm i będą zmuszały do wydzielania większej, większej ilości tego glutationu. Jednakże, żeby był ten glutation, e, potrzeba tych budulców. Możemy sobie korzystać z tak zwanego G S H, czyli tego glutationu, e, który, który jest w formie doustnej, jednakże jego biodostępność jest stosunkowo niska. Z drugiej strony mamy substancje jak na przykład koenzym Q dziesięć albo kwas alfa-liponowy, które także są świetnymi antyoksydantami, ale które też doskonale będą współgrały, tutaj współdziałały z glutationem i będą chroniły nasze, nasze komórki, nasz organizm. Mało tego, wykorzystanie kwasu alfa-liponowego, Q dziesięć, witaminy C, E będzie, że tak powiem, oszczędzało wykorzystanie przez nasz organizm tego własnego glutationa, więc warto je stosować. Na chwilę się zatrzymamy przy tym kwasie alfa-liponowym. Dlaczego? Bo jest to środek bardzo dobry, ale ma bardzo szerokie spektrum działania. Z jednej strony jest silnym antyoksydantem, z drugiej strony doskonale będzie regulował poziom cukru we krwi, będzie, będzie mimetykiem, a więc będzie tutaj wspomagał to, ażeby cukier we krwi był na odpowiednim poziomie, żeby nie wychodził zbyt wysoko, potem nie spadał zbyt, zbyt nisko. Kwas alfa-liponowy jest rozpuszczalny co prawda zarówno w tłuszczach, jak i w wodzie, jednakże nie polecam spożywania go czy suplementowania razem z posiłkami, bo niektóre produkty spożywcze mogą utrudniać jego wchłanianie albo wręcz uniemożliwiać. Więc tak naprawdę warto byłoby go sobie spożywać tylko z jakimiś tam węglowodanami lub białkami w formie, w formie właśnie suplementu rano i wieczorem. Dlaczego nie w okolicach okołotreningowych? Jest przecież substancją, która będzie stymulować, która będzie stabilizować ten poziom cukru we krwi. Jak wspomniałem przed chwilą, jest to dość silny antyoksydant. Obecnie odchodzi się od tego, żeby w tych porach okołotreningowych redukować zbyt nisko poziom wolnych rodników. Ten stres oksydacyjny, te wolne rodniki muszą się w jakiś sposób pojawić bezpośrednio po treningu, ażeby uruchomić wszystkie nasze naturalne systemy, mechanizmy, które będą powodowały odbudowanie, regenerację, czy to tkanki mięśniowej, czy też będą wspomagały nasze sportowe tutaj osiągnięcia. Więc staramy się w miarę oddzielać spożycie antyoksydantów, tych silnych, bardzo silnych, od właśnie tego wysiłku fizycznego. Kiedyś zalecano bezpośrednio po treningu lub nawet przed treningiem spożywanie witaminy C czy różnego rodzaju antyoksydantów, żeby chronić te komórki. Teraz wiadomo, że Zbyt szybkie usunięcie tych wolnych rodników, zbyt szybkie usunięcie tego stresu nie będzie korzystne pod względem sportowym i tak naprawdę będzie nam zabierało część tych efektów, które możemy sobie tutaj osiągnąć. Więc dlatego polecałbym raczej stosowanie tych substancji rano i wieczorem w jakichś tam dosyć dużych odstępach pomiędzy nimi a treningiem, przyjmując oczywiście, że trening będzie mniej więcej w środku dnia. No jeżeli ktoś oczywiście trenuje bardziej późno wieczorem, no to wtedy oczywiście możemy sobie przesunąć to bardziej w, w kierunku początku, początku tutaj dnia. Z czym kwas alfa-liponowy także będzie doskonale współdziałał, jeżeli bierzemy pod uwagę jego właściwości jako substancji stabilizującej poziom cukru we krwi. Na pewno będzie to cynamon, na pewno będzie to berberyna, na pewno też będzie to kurkumina. Kurkumina także ma bardzo dobre właściwości, które z, jak-, z pewnych tutaj względów wskazują na zwiększenie produkcji glutationu, więc ten właśnie zakres suplementacji będzie wskazany zarówno jako prozdrowotny, jak i też wspomagający nasze sportowe tutaj osiągnięcia. Możemy się tutaj spodziewać na pewno poprawy, poprawy samopoczucia, lepszego, lepszego tego samopoczucia. Czy możemy sobie sprawdzić poziom bezpośrednio glutationu we krwi? No jest to ciężko. Bezpośrednio takiego badania raczej ciężko nam będzie zrobić. Możemy jedynie zrobić sobie tutaj badania, które kontrolują kwestię, kwestię tych markerów zapalnych. Jeżeli mamy ich zbyt dużo, wtedy jednak może warto sięgnąć po, po ten glutation. Natomiast w wypadku sportowców, którzy już są bardzo zaawansowani, oczywiście zastrzyki albo wlewy z glutationu zewnętrzne będą jak najbardziej wskazane, ale żeby nie upośledzać, żeby nie utrudniać tej produkcji endogennego glutationu, właśnie powinniśmy także stosować tą glicynę i acetylocysteinę razem jako ten środek budulcowy, środek, który, który będzie stymulował produkcję własnego. Podsumowując, chcąc w jakiś sposób tutaj uchronić się przed różnego rodzaju chorobami, czy neurodegradacją, czy też właśnie problemami z komórkami nowotworowymi, chcąc oczyścić nasz organizm, chcąc tutaj lepiej funkcjonować, staramy się utrzymywać wysoki poziom glutationu poprzez naturalną suplementację, poprzez dobrze zbilansowaną dietę. Z drugiej strony, dodając syntetyczny na przykład glutation z zewnątrz, e, powinniśmy i tak utrzymywać tą suplementację, ażeby stymulować wyrzuty własnej, endogennej tej, tego, tego glutationu. Więc te dwie drogi będą tutaj tak naprawdę optymalne, aczkolwiek mówię, że na dzień dzisiejszy glutation jest trudno dostępny i jest stosunkowo drogi.
Jeżeli chodzi o ten syntetyczny glutation, należy przypomnieć, że musi on być przechowywany w odpowiednich warunkach, więc w ciągłym chłodzie, w ciągłym zimnie. Nie może być tak, że ktoś nam przywiezie, nie wiem, w samochodzie na podszybiu ten, ten glutation, tam się dwa razy ugotuje, no tak naprawdę ulegnie degradacji i, i cały produkt możemy wyrzucić. Wbrew pozorom jest to jako preparat leczniczy, jest on bardzo delikatny. Też należy spojrzeć na to w ten sposób, że powiedzmy sobie w Polsce mamy przewagę podawania właśnie N-acetylocysteiny. Z drugiej strony na zachodzie bardziej był stosowany ten glutation lub właśnie kwas alfaliponowy, na przykład w formie różnego rodzaju wlewów. Mając tutaj do dyspozycji suplementację doustną, możemy sobie z tego dużo, dużo bardziej skorzystać. Możemy to robić na bieżąco, dopasowywać do naszych potrzeb i skorelować to sobie na przykład z sytuacją, jaką, jaką mamy zdrowotną lub też powiedzmy sobie porą roku, która się zbliża, która będzie w jakiś tam sposób sprzyjała zachorowaniom. Te wszystkie substancje także są oczywiście immunostymulatorami, a więc stymulują nasz układ immunologiczny do, do obrony, będą stymulować ten układ immunologiczny właśnie do pracy i tak dalej. Niektórzy ludzie po różnego rodzaju ciężkich infekcjach, po, po różnego rodzaju chorobach, nawet po kilku tygodniach mogą narzekać na, powiedzmy sobie, brak siły, brak, brak energii, nic im się nie chce, mają trudności na treningu. Dlaczego tak się dzieje? Bo siły organizmu będą przekierowane bardziej na obronę, a więc właśnie to gro tych antyoksydantów, między innymi tego glutationu, będzie skierowana do obrony organizmu i tak naprawdę niewiele już wystarczy do tego, żeby tutaj chronić czy w jakiś tam sposób wspomagać nasze, nasze mięśnie, naszą muskulaturę czy nasze wyniki sportowe. A więc starajmy się w miarę wysoko utrzymywać ten poziom. Nie ma jakichś takich większych przeciwwskazań w wypadku suplementacji glutationu. Należy się trzymać wyznaczonych dawek N-acetylocysteiny, glicyny, kwasu alfa-liponowego, koenzymu Q dziesięć, który także będzie doskonale tutaj wspomagał, wspomagał pracę tych pozostałych. Uzupełnieniem są tutaj witaminy oczywiście C i E, które są także świetnymi antyoksydantami. Przypominam o tym, że dawki, które sobie dobieramy, są indywidualne. Nie ma czegoś takiego jak sztywny czy jakiś tam stały scenariusz dla każdej osoby suplementacji czy dobierania dawek. Jest to zależne od wielu czynników, takich jak płeć, jak powiedzmy sobie wykonywana praca, stresy, tego, jakie tak naprawdę mamy wyniki badań, które należy przedstawić, czy, czy osobie, która nam tutaj pomaga, czy lekarzowi, czy ewentualnie trenerowi, który będzie to korelował z naszą dietą.
Jest to jedna całość, nie można tutaj pomijać tak naprawdę żadnego elementu i ta ochrona immunologiczna, te, to wykorzystanie tego typu czynników, jak właśnie powyższe substancje, jest tak naprawdę bardzo, bardzo indywidualne, skierowane z jednej strony do celu, który chcemy osiągnąć, a z drugiej strony do danej osoby. Jednakże możemy przyjąć, że jest to taka bardzo podstawowa baza do tego, ażeby chronić zdrowie, w jakiś sposób zapobiegać wielu chorobom lub, lub urazom. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do, do subskrybowania kanału. Zapraszam do tego, żebyście obserwowali nasze filmy, które będą się pojawiały tutaj niebawem. Dziękuję, do widzenia.